Aż was szlag jasny trafi, krew nagła zaleje.
Dzień dobry w programie. Dziś mam dla Was, proszę Państwa, omówienie oferty FCM 50T, który jest zwinny w udawaniu się do garażu. Naprawdę potrafi się udać do garażu szybko i to tak zwinnie, że nawet nie zauważymy, kiedy on to zrobi. Jest on razem z wyposażeniem, awatarem takim jak zwykle, czyli on się WoT Blitza chyba nazywa, z tego co pamiętam, a testy 5 razy PD tylko dla tego czołgu, 30 dni konta premium, no i oczywiście sam czołg, który jest dosyć, no bym powiedział, że zwinny w udawaniu się do garażu to jest to troszkę za mało powiedziane. On jest po prostu mistrzem świata, mistrzem prędkości tak naprawdę w udawaniu się do garażu. Czołg jest wielki, czołg jest papierowy, znaczy może i wieża coś tam dingnie, ale patrząc na to, jaka mała ona jest w porównaniu do kadłuba, poza tym nie mamy jakiegoś nie wiadomo jakiego opuszczania działa. Owszem, mobilność jest naprawdę fajna jak na ten rozmiar i tą masę, no bo wiadomo tutaj, tak jak mówi nazwa, on sporo mimo wszystko ten FCM waży. Sama armata niestety również nie jest najlepsza. No i właśnie dlatego moim zdaniem FCM 50T nawet nie jest zwinny w udawaniu się do garażu, tylko jest po prostu mistrzem prędkości w udawaniu się do garażu. Do widzenia.